No hej, cześć, witajcie z tej strony IGM Play i dzisiaj nadszedł ten jeden wielki dzień, w którym oficjalnie zapowiadam wam serię Terraria Multiplayer, którą od samego początku wszyscy, nie, dobra, nie wszyscy, część osób prosiła, więc zapowiadam wam, jestem już gotowy, mam już przygotowanego Steama, jestem już przygotowany, teraz tylko czekać, aż będzie gotowy, więc sorry za taki krótki filmik dzisiaj, ale no, z wiadomościami nie od parady. Tak dlatego widzimy się już niedługo na serii multiplayer, być może. A na razie będę wciąż, jakby co to wciąż będę kontynuował moją serię, która nie wiem w co grać, ale do niej równolegle będzie się pojawiać seria multiplayer. Będzie ona się pojawiać o wiele rzadziej, bo nie wiem, czy będę miał czas nagrywać multiplayer, ale jakby co, jestem już gotowy, więc tylko teraz pozostaje mi i wam czekać na ten wielki dzień, dzień, w którym odpalę serwer i widzimy się już za jakiś czas. A tu był oczywiście IGM Play.